Cześć! Witajcie w nowym vlogu. Dziś będą trzy stylizacje, absolutnie w moim stylu i w moich kolorach. A partnerem dzisiejszego odcinka będzie polska marka biżuteryjna Sadva, którą pewnie już doskonale znacie, jeśli oglądacie mój kanał. Symbolem marki Sadva jest motyl, czyli coś delikatnego, pięknego, różnorodnego. Ja zaprezentuję dwie kolekcje, ich flagową Fly with Sadva i kolekcję Chain. Polecam też zajrzeć na stronę marki i zapoznać się z innymi kolekcjami, które na pewno Was zachwycą. Kilkanaście unikatowych linii, ręcznie robionej biżuterii, tworzonej z pasją od ponad 20 lat i bardzo dużo kobiecych wzorów. Tę markę i wzory tej marki można w łatwy sposób ze sobą łączyć w całe zestawy i to dzisiaj też Wam zaprezentuję. Także zaczynamy. Na początek garnitur w moim absolutnie ulubionym kamelowym kolorze i bardzo podobają mi się inne kobiety w garniturach. Ja też coraz częściej sięgam po takie zestawy. I drobnymi trikami, drobnymi sztuczkami można nadać tym garniturom kobiecości. I w moim przypadku ja zawsze podwijam rękawy garniturów, żeby odsłonić nadgarstki i jeszcze lepiej, kiedy właśnie na tym nadgarstku jest jakaś ładna bransoletka, która wyszczupli nam ten nadgarstek. I ja dopasowałam właśnie z kolekcji Chain bransoletkę, do tego łańcuszek, również z motylkiem i sygnet. Wydawać by się mogło, że taki sygnet, no to jest taki też męski atrybut, a nie wręcz przeciwnie, noszony na palcu wskazującym nadaje też jakiejś takiej kobiecości. Do tego dopasowałam koszulę jedwabną Lily Silk, pokazywałam już ją w którymś vlogu i ten garnitur jest polskiej marki Anataka, bardzo wygodny, też idealnie wpisowuje się w te moje kolory w szafie, taki monochromatyczny look uwielbiam. Druga stylizacja, beżowo-śmietankowo, czyli w moich kolorach. I złapałam się na tym, że coraz częściej stawiam na monochromatyczne, jednokolorowe stylizacje. Bardzo dobrze w takich się czuję, ale przy takich stylizacjach dobrze jest połączyć różne faktury materiałów. Czyli widzicie, mam tu trochę wełny, trochę wiskozy i to razem bardzo ładnie się komponuje. I do tego dopasowałam tym razem srebrną biżuterię. Dla dziewczyn o chłodnym typie urody też chciałam coś pokazać. Piękny, duży motyl i drugi łańcuszek taki bardziej delikatny, który można nosić cały czas, a ten motyl na przykład do konkretnych stylizacji. I w tym zestawie, jak i w tej biżuterii też bardzo dobrze się czuję, jest elegancko, jest z klasą, a do tego dopasowałam buty sportowe, bo też stawiam na taką elegancję i wygodę jednocześnie i spokojnie do marynarek możecie dopasowywać buty sportowe, to naprawdę świetnie wygląda, tylko warto pokombinować.
I trzecia stylizacja, bardzo klasyczna, bardzo basicowa, ale będzie pasować dla dziewczyn zarówno w rozmiarze 36, jak i 42. I co tutaj się zadziało? Gdyby były tylko dżinsy, zwykłe, proste, klasyczne, moje Victorii Beckham i biały top, ten akurat jest też polskiej marki Anataka, byłoby nudno. Jedna druga, jedna druga, nic się nie dzieje. Ale dopasowałam do tego pasek i narzuciłam oversize'ową marynarkę, która ma ważny element, złote guziki. Dzięki temu też już coś się dzieje. Złote guziki tutaj, złoty element przy pasku, no i złota biżuteria. Postawiłam na taki podwójny łańcuszek, jeden cienki, bardzo delikatny i jeden taki troszkę grubszy, bardziej wyrazisty. Znów sygnet i bardzo piękna, delikatna bransoletka z motywem motylka. I tak prezentuje się w trzeciej odsłonie, w której bardzo, bardzo dobrze się czuję i myślę, że Wy, dziewczyny, też w takim zestawie byście świetnie się czuły, ale pamiętajcie, że właśnie ta proporcja jedna druga i jedna druga jest nudno. Coś zawsze warto zarzucić na siebie i wtedy już więcej się dzieje. No i oczywiście podwinięte rękawy. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze stylizacje. Jestem bardzo ciekawa, która z tych stylizacji spodobała Wam się najbardziej. Karola zza kamery wychyla się i pokazuje, że stylizacja numer 3. Ciekawi mnie też, czy jesteście team srebro czy złoto, jeśli chodzi o biżuterię. No i czy gustujecie w takiej minimalistycznej biżuterii, czy jednak lubicie takie mocne wzory. Ja zdecydowanie lubię delikatną biżuterię, natomiast ta bransoletka z motylkiem już się do mnie uśmiecha. Szczerze mówiąc, chciałabym też ją mieć w swojej kolekcji. Jeśli taki vlog Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Wszystkie linki zostawiam pod vlogiem. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Pa!